Hejka, dzisiaj kupiliśmy płatki Vito i Belli. Zobaczymy, jak będą smakować. Zobaczymy, czy będzie tam coś w środku. No nie wiem, czy będzie, czy nie, ale zobaczymy, jak smakują. A więc otwieramy. Dobra, no i sprawdzamy. Nie wiem, czy tam coś jest. Myślałam, że tam będą jakieś naklejki czy coś. Myślałam, że tam chociaż będą jakieś naklejki, ale to są tylko płatki. Dobra, zobaczymy, jaki mają smak, ale pewnie mają smak jak te zwykłe takie płatki czekoladowe muszelki.
Dobra, jemy.
No, zobaczymy. Pierwsza porcja już się grzeje.
Dla mnie.
Ale tam nie było w ogóle żadnych naklejek. Myślałam, że po prostu będą tam jakieś naklejki Vito i Bella czy coś, ale no nie było. Czekamy na pierwszą porcję. Dobra, teraz się będzie grzała moja porcja. Tam było, że mogą być coś jakby takie owsiane. Nie wiem. Zobaczymy. To są takie czekoladowo-owsiane płatki, czy co? Na razie kupiliśmy tylko...
Chyba?
Na razie... Olek, cicho. Na razie kupiliśmy tylko z Bellą jest opakowanie, ale z Vito też może być jakaś. Za dużym fanem nie jestem.
Widziałem kiedyś z Vito.
No ale bardzo ich, bardzo ich lubię. Bardzo ich lubię. Nie aż tak, ale bardzo ich lubię. Ja ogólnie chciałem, żeby Bella ogólnie wbiła na moją mapę. No ale się nie udało. Chciałem właśnie, żeby Bella wbiła na moją mapę. Miałem takie konto Barty16390. No ale już je usunąłem i założyłem sobie konto Edgar podłoga E7 Pickip. Pickip. I no i chciałbym, żeby na te konto teraz Bella wbiła. Serwer oczywiście nie jest prywatny, ani dla przyjaciół, ani zaproszenia. Jest po prostu publiczny, a więc możecie sobie wbijać na tą nazwę. Ja jeszcze wam w opisie filmu nazwę podam. Dobra, no i teraz będziemy próbować. I chciałbym, żebyście po prostu wbili na moją mapę. To jest moja pierwsza mapa na tym nowym koncie. Więc no wbijajcie, zobaczymy, czy wam się spodoba. Dobra, a więc przechodzimy do testowania. Dobra, próbuję. One są takie... One są takie... Jakby... Te takie zwyczajne płatki czekoladowe muszelki takie. Te zwyczajne po prostu. Ale opakowanie sztosik.
Polecam zjeść. Polecam zjeść.
Napiszcie, czy widzieliście jeszcze z Vito. Z Vito na pewno są jakieś. I czy widzieliście jeszcze jakieś inne smaki fajne. Dobra. Ten odcinek nie był za długi, a więc już go kończymy. Więc dobra. Żegnamy się. Pa!